Witam was wszystkich, ja jestem Ninilom, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagramy w klasyki, z taki klasyk z wyspy gier ym, zwany y, Fireboy and Water Girl. Jest ze mną mój przyjaciel Oskar pod nickiem zwany też Thelipny, czy no elo.
Halo, halo, cześć, witajcie.
I zagramy sobie w tą gierkę, jest to część czwarta.
Oluju.
Troszkę muzyczkę przyciszę. Tak. I to jest taki tutaj beginner, a my chcemy sobie grać już poważną pierwszą wersję. Ty grasz na strzałkach. Tak? A ja jestem, jestem dziewczynką. Dobra. To ja bierę. Gdzie wyskoczę? Z tej strony. That's it, super. No ty kurwa.
Hehe.
Uśledzony jesteś.
No. Możesz skocz. Nie chciał mi skoczyć, ale dziad.
Musia, musisz tam iść, wiesz? Przytrzymaj to, przytrzymaj to.
Idź, no idź. Leć tam, my friend.
Dobra.
Ty chyba tam coś musisz teraz, nie? Czy nie?
O fuck.
Nie, nie przybiegnie, nie?
Czekaj. E, pay attention to the side of each portal. Black goes to black and white. Ty masz, ja wchodzę do czarnych, ty wchodzisz do białych. Dobra, ja muszę tam przejść. Musisz mi otworzyć jeszcze.
Aha. Czekaj, bo to jakaś ta jest.
Musisz mi otworzyć.
Skrzyneczka.
A musisz mi otworzyć.
Ej, to, to się przyda, mi się wydaje.
Tak, musisz jeszcze tam dojść do tego portalu.
O kurde, ale jajca.
Tam przetkać.
O! Takie buty. No.
Ja wchodzę do czarnego, ty do białego. Tylko sobie najpierw wejść do czarnego, potem yy, wyjść.
Czy, czy, czy. Tu mam punkcik.
No, jeszcze do mnie wejść, no.
Tutaj? Nie.
Tak.
Nie, nie tu.
No wchodzisz tu, no wchodź tu.
No.
Masz punkcik. I wyjdź i tam wejdź z drugiej strony.
No, no, no wiem, no wiem.
No. Super. Wy wykierowałem.
Ach. No pewnie, oczywiście.
Kurwia.
Gałgaństwo ostatnie.
Wyjazd. B. Śmieci, nie umiesz grać. Dobra, gramy dalej.
Sam nie umiesz grać.
Okej.
Nie wie, ej, weź, bo ty szybszy jesteś.
A to wbijaj tam.
No czekaj. Heh, jo.
A ile widzieliście kota?
Cichaj.
Co?
Ej, a przytrzymałbyś mi ten.
Nie.
Jesteś super niepełnosprytny cały. Okej.
To czekaj, bo to jakiś kwas żrąco palący jest.
Okay. Gejący.
Ty, bo tam jakiś diamencik lepszy taki. Ja go wezmę.
To za chwilkę.
A potem mogę chodzić, nie?
Tak, to jest twoje. Nie możesz po wodzie oczywiście.
No, no shit, Sherlock.
Sherlock shit, no.
Eee, he, ciota.
Ja pier...
He, he.
To nie działa mi klawisz w ogóle. Dobra, to zrobię, zrobię to sprawniej.
Tak, tak, jasne. Tak, jasne.
Dobra.
Wszystko ci nie działa, nie?
A to ci to jest przejście.
<clears throat> Dobra, ja idę na górę już.
Okej.
Skacz już, skacz. Mi się coś mi się zrobiło. Jaki syf! Wsad. Do dupy jesteś w sadzie.
Tylko na te kwasy zielone uważaj. O, już prawie wpadł.
A, jaki bunny hop?
Zjebany.
Skurwesyn.
Dobra, ja już mam wszystko, czego tam potrzebowałem. Czekaj, bo tam jest tata. Ja po nią pójdę, ty zostań.
To otwórz i potem przejdziesz do tego portalu, weźmiesz kryształek i wrócimy.
O Jezu.
Musimy okrężną drogą musimy wrócić. A wie to.
Dobra, musisz tu zostać. Przyjacielu. Jej, dobra. I teraz...
Now open the door. Z drugiej strony.
No. A to czekaj, to jak mam to przejść?
Tak, a tutaj musisz iść do góry.
Cię wypuszczę najpierw, nie?
Nie.
Dobra.
Nie. I naokoło.
Ugh. No, jump.
Jump in.
Jump it.
Kurwa gnoju. Dobra, ja wyłączę muzykę, bo jest fajny soundtrack.
Never mind.
Gramy.
To się wytnie.
Once again. Dobra, wetnę to jak już będziemy u góry. Przy, przy drzwiach.
<laughs> Ciekawe, jak się rozmna rozmnażają między sobą.
No.
<laughs> Chyba w ogóle.
A. Chyba tego nie wytnę, bo tu ładny teamwork poszedł. O kurde, ale oramy.
No przecież żem skoczył. Ej, coś się tu z...
Kuwa!
Coś tu się zepsuło.
Jak chcę teraz przejść, dobra to.
Takie gry są, nie są dla mnie, zdecydowanie.
Kuźwa, W klikam z ty... No co jest grane?
Ta klawiatura jest taka zryta, nie?
No twoja klawiatura jest zryta. Co jest?
Ja mam... Ja mam dobrą klawiaturę.
Kuźwa!
Trzeba umieć skakać.
I C Tower, za mało godzin w I C Tower.
Ja weź si Towera mało gram i patrz, jak skacze. Jak małpa, kurde.
No, no. Nie zesraj się. Dobra, robimy tak, że ja idę na pomarańczowy y, razem po, po tym. Idę na pomarańczowy, a ty już biegnij na dół. Weź ten kryształ i zostań tam. Dobrze.
Kuwa. Teraz możesz puścić. A nie, muszę iść do góry. No tak.
Mm, musisz mnie wypuścić.
No tak. No i wywalamy.
Nie.
Super soundtrack.
Tak, y, jakieś walenie po dzwonkach, nie?
Tak. Kuwa. Kuwa. O kurde. A to trzeba mieć zwinność węsza.
Taktycznie trzeba grać. Wszystko na taktykę się robi.
No, dupa ci B.
O kurde. Strzelam.
Porojobieni.
Wykierowałem to wszystko.
B. Wydupcać mi z tym, ja tego nie chcę. B się rejestrował na dobry. Dobra, w którą stronę idziemy?
Mm, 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 mm.
Tutaj powiedziałem do środka.
No niech będzie.
Um, dobra, gdzie ja wyjdę?
Mm.
Tutaj wychodzę, dobra, to ty wychodzisz tam. Musisz przeskoczyć. Mikrofon jest włączony? Jest, jest włączony. To jest, to jest składka.
Boluju, co tu się stało?
A dobra, czy to znaczy czas? Dobra, to jeszcze raz.
Jak na czas? No nie gadaj, nie lubię na czas. Nie lubię... Szczerze ci powiem, nigdy nie lubiłem...
No fucking shit! Suck. Sakramsiańskie.
Nieważne.
No ludziom się nudzi. O, dobra, teraz ładnie.
Co jeszcze się zrobił?
No nie! Spację kliknąłem. No spacja to jest wywieście do menu.
Gałganie ostatnie.
Kuźwa. To było well played. To by bardziej teamworkowe by się przydało. No, nie wszedłem na to. Do góry. Dobra.
Mm, zbierzesz ten kryształ.
Ej.
Mm.
Ale jestem kozakiem.
Mm. Co to trzeba zrobić?
Coś ty zrobił?
Właśnie nie wiem.
O Jezu Maria.
Gdzie to trzeba iść?
To musisz ten. Trzeba pomyśleć. Musiałby się chyba wtedy wrócić po tym wykonaniu zadania. Um. O, gruby przyszedł.
Ty punkta nie zbiorę. Ale jajco.
Czemu?
A nie, tędy mogę sobie iść, dobra.
Dobra.
Właśnie potem punkcik jeden. Ach, mam go.
A biały? Biały? To jest tutaj, dobra.
No to chyba nie trzeba tych punkcików, czy trzeba wszystkie?
No, wtedy będzie B, a żeby był jak najlepszy wynik. Dobra.
Czy bo mogę tak iść, nie?
A co?
Nie muszę tu wskakiwać.
Dobra, czy ja zrobię tak?
No. A, dobra. To ja już jestem u siebie.
No, to ja też. To well played.
Ja nie wiem, po co tam to, to, to białe było.
O, mamy A. Wydupcać.
Cześć dziewczyny!
Ryj! Nagrywamy odcinka teraz razem.
Ja. Sracie mnie.
Dobra. To poczekaj chwilę.
Bo już powinieneś się domyślić, kto ci nasrał do herbaty.
No właśnie. Musisz mi otworzyć zielonym do góry.
Sam żeś jest zielony. No kurwa, co żeś zrobił?
Nic nie było. A to gramy in, inny, in. Na czas!
Oluju, ale muza, ale muza się.
A to jest na czas, to nie jest na czas.
Mnie nie strasz.
O kurde.
Masz, kurde.
No wbijaj się tam.
Nie chcę. Ugh. Throwing decoy. Musisz iść.
Szybko.
Eee. Ja już jestem. Przyjaciel, szybko. Okej.
Zrobimy to na A, bo to się da zrobić na A. To zrobimy sprawnie, jeszcze raz.
Po co?
Jeszcze raz, to można zrobić sprawnie.
<laughs> Nie wyszło.
Jeszcze raz.
<laughs> Nie wyszło. Definitywnie.
Co nie ten, to nie ten poziom. Jezus, co się dzieje? Kurwa. Kurde bela, main menu. Dobra.
Yes.
A to znaczy czas, obydwa są na czas, dobra.
Ale zgałganiłeś. Oj, zgałganiłeś.
Jest A. Głupia animacja. Dobra, to gdzie teraz? Teraz może to po środku, żeby ładnie wyglądało. Dobra. Jump. Idę tutaj, to możesz iść do czarnego.
No to rasizm.
I wbijaj tam.
Gdzie tam? A tu.
W portal. Otwórz mi przejście. I skocz na dół, oddaj mi ten. Dobra, przytrzymaj, przytrzymaj. Okej.
Kop. Tylko otwórz ten, ten.
Teraz. Dobra.
O kurde.
Czarnym wychodzę tutaj, to jest dla ciebie. Dobra, coś jeszcze do góry.
No.
No, ech, skocz tam.
Po... Pograne. Co tam? Piotruś?
Piotr.
Schudłeś?
Chyba pewnie.
<laughs> Nie, nie widzę.
Czemu B? Kuźwa. Yy, to teraz to.
Bo Bóg tak chciał.
Teraz to.
To i kończymy, tak? Ty, co, co, co tu się dzieje? Mm, e,
Co ja mam odczynić? A, bo to jest portal.
mm.
Dobra.
Musieliśmy na tamten przeskoczyć. Stój tam. Okej.
Biały.
Okay. E, to ja teraz mam ci chyba na...
Do góry, no.
Tu, no.
Ty tam wejdź.
Jakieś portale są.
Czekaj.
Ale chyba dla mnie jest.
Ty tam, ty tam idź, no. No, będzie kuźwa kryształ.
No.
Ale to nie tej strony, tutaj musisz biec na, na, na dół, na dół, na dół, na dół.
Na dół? To w sumie albo coś się skuje.
I w, wyskocz sobie.
Jezus.
Dobra, super.
No i... Ej, czekaj, bo teraz włącz portal jeszcze chyba. No. Włącz portal, bo muszę przeskoczyć.
Nic nie musisz.
Muszę.
Czekaj.
Przez wodę nie przeskoczę. Skuję się.
Czekaj chwilę. Czekaj, już wszystko jasne. Zaczniemy to od początku.
Po co?
Żeby było ładnie.
Jesteś gałgan.
Żeby było wszystko na ładny czas.
Ciekawe jak on ją w tyłek ten wpina.
Parzydełkami.
<laughs>
Eee.
No kurde znowu.
Co teraz?
Czekaj.
Nie, to nie, nie przeskoczysz tak.
No jakoś tak muszę, nie?
Musimy, to jest, to działa jak w portalu, musisz nabrać prędkości, musisz wrócić się do góry. Yy, na białe idź, idź na białe. Prawie spację chwilę. Dobra.
To ja, ja idę już na górę, tak?
To bo ja zrobiłem kółko.
A nie, czekaj, ja tu, tutaj już wychodzę sobie, jestem, o.
To gdzie ja mam iść?
Tutaj, tędy. Na prawo, w dół, na prawo i przejdziesz.
Musisz mi otworzyć portal. Chyba.
No, no nie gadaj.
Ej, czekaj, czekaj.
Nie, musisz iść tam na ten. Do wody tam skoczysz, przejdziesz, nie?
Tutaj.
No.
Tutaj.
Tylko ej, ale to nie, coś tu nie wyszło.
Którędy ty wszedłeś tam?
Muszę... Czarnym. Czekaj, bo który portal mam ci otworzyć?
O ten, dobra. Dobra, już jest.
Dobra, dobra, ściągaj koszulkę. Będzie dwadzieścia na grzbiet.
O, morda.
<laughs> <laughs> Nie.
Dobra, już wiem.
Nie będzie.
To wracaj do tamtego portalu.
Tak?
Tak.
Ech.
Dupa rakieta.
Ja skakać nie umiem, ej.
Nie dupa rakiet. Graj tam. Zaraz dostaniesz szoła.
No, twenty minutes.
No dobra, to zbierasz.
Wykarwałem.
Pewnie, ja wygrywałem.
No, dupa. B. Spieprzaj. I to teraz. Co ma być na A?
Dobra, i to ostatni chyba jest, nie?
Tak.
A ja to co?
Nie.
Jeszcze, musisz jeszcze raz włączyć.
Wiem.
Oh yeah.
Oh yeah.
O luju.
Czy mi przytrzymać tutaj? A jednak nie musisz.
Chłopie, jaki parkour.
Kurde bela. Chodź tu. Skacz tam do góry. Super. Prawa fizyki. Arytmetyki.
Hehe, ja sobie przejdę, ty nie.
cztery minus arytmetyki.
Gdzie? Barbaro! <laughs> Zygmunt nie je dzisiaj z nami kolacji. God. No nie.
No.
No.
Kerry Gaming. Ma być A, no kuźwa B.
Znowu B.
W sumie B.
Ale gałka jest.
Do twenty minutes, czyli jeszcze trzy minutki, więc możemy zrobić jeszcze kilka
No, okej, niech będzie.
kryształów. Z tym, co było wcześniej.
<laughs> Ale ten, nie tędy. Gdzie ja idę?
Ok, tutaj jest przejście.
On jest tak gruby, że nie może wskoczyć.
Ej, no panie, nie obrażaj pan. Będzie to ci na grzbiet.
Musisz skoczyć z góry chyba.
Nie wiem.
Tak, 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 tak.
Dobra. Ale no.
Eee.
Jak się tam dostać?
I don't know.
Eee, no.
No. No.
Czekaj, czekaj. Dobra. Ja chyba muszę coś zrobić. Dostaniesz się tam?
Mm.
Nie dostaniesz się.
No się nie wiem, czy jak, co.
Co plemniki?
Przecież tędy nie wskoczę, bo tu są te...
Jezus. Gdzie ja mam iść?
A, już chyba wiem. Musisz włączyć mi portal, ja muszę się... Wiem już jak, dobra, to włączysz mnie to.
Okay.
Nie muszę się lepiej wybić.
Musisz tak zrobić z góry, ja ci przytrzymam, wtedy wyskoczysz.
Nie musisz do trzy...
Musi być szybka akcja. Dobra.
A, dobra. Coś nie wyszło.
Jeszcze, jeszcze raz.
Okej.
Jeszcze raz.
O Jezus.
Dobra.
Nie, jeszcze raz.
Jeszcze raz, skacz. Kurde bela. Jeszcze raz skacz, skacz. Oh fuck!
<laughs> Ty gałgan jest.
Dobra, dawaj.
Coś ty zrobił.
Jeszcze raz. Dawaj.
Muszę wyjść.
Dawaj.
Ty, ja mogę coś tak.
Nie, od do góry w dół i...
Właśnie.
Ja pierdzielę!
<laughs> No nie.
Jakie to było sporonione. Najbardziej poroniony odcinek. Muszę to przeskoczyć.
Co ty? Sprawdzałem jak, jak, jaki, jak dobry jest jego movement, nie?
Hello. Zygmunt.
No, włącz.
Włącz. Możesz iść do góry.
No kurde!
Jesteś wolny.
A ty rudy.
Jak się mi włączyć? O kurde bela. Jakie mechaniki. To dałoby się, to będzie C spokojnie. To dałoby się wiele szybciej zrobić.
No tylko ty zjebałeś.
Chyba ty.
A to nie miałem iść?
Jesteś głupi.
<laughs> No nie.
Ja pierdzielę.
Otwórz mnie to!
Jezus, poroniony.
Twoja wina, bo to lagi.
Poroniony jesteś. No. Dupa tchawica. Wiesz co? Teraz musimy restartować rana.
Nie wiem co. No dobra.
To o, raz ostatni, teraz, teraz wszystko wiem. Nie, nie, stąd wyjście.
Ja pierdiet.
Yy, idź tam, skacz.
Na dół myśli.
Super. To będzie na A.
Nie będzie. <laughs> Nie.
Będzie. I ten. Ty, ty mi otwórz, ty mi otwórz, to będzie szybciej. Ty mi otwórz, no. Super. Skacz tam.
Nie.
No skacz tam.
No dobra. A to ty masz punkcik wziąć w sumie, więc włącz mi to.
No skacz, bierz, bierz, bierz punkt.
Ty ma... No ale ty i tak tam będziesz musiał wskoczyć.
Dobra.
Mhm. Ja sobie wezmę punkt. Możesz już iść do wyjścia. No idź do wyjścia.
Mm, mm, mm. Którędy tu mam iść?
Do góry. Ja ci muszę otworzyć. Nie to góry.
No wiem.
Wiesz jak gramy?
Pewnie.
Tak nie umiesz grać. Jesteś adoptowany.
Podobnie. Powiedział in vitro.
<laughs> No nie. No nie.
Ej.
Piotrek, takich rzeczy to, to się nie mówi jednak.
Dobrze.
Ej, nie umiem wskoczyć.
Ja też.
A ci mam przypomnieć, że twoja mama pracuje?
I za co wyleciała? Nie no, wyleciała przecież ostatnio. To podpijanie.
Dobra.
Pamiętasz? Coś tam było, nie?
Super gra, super praca.
A przeleciał wam ktoś kiedyś obu dupą przez pysk?
Dobra.
Nie.
Dziękuję wam za oglądanie odcinka. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Dalej. Yy, oczywiście widzimy się tutaj tak samo ja z Oskarem i Gruby, mam nadzieję, że nie przyjdzie. Dziękuję wam, trzymajcie się, cześć.
Halo, halo.